Siema widzowie, z tej strony zaczynamy kolejny odcinek z GTA 5 online zamiast Fikusek. No i dzisiaj będziemy oglądać... No serio. Dzisiaj będziemy oglądać 10 moich motocykli, bo ostatnio były pojazdy. I dobra. I wchodzimy do siedziby. Tylko nie walnij w dystrybutor, nie? Bo to trochę wydasz hajsu za to auto, bo jak ono kosztuje tam 1 700, to tam procentowo to nie wiem, 17 koła chyba wyjebierzesz. Tak tylko ci...
Ja jeszcze pokażę, że retuningowałem to auto, bo Snami dał 0 na 10 w poprzednim odcinku.
No, dałem mu 0 na 10, no. To poczek.
Możecie zobaczyć.
Co?
Możecie zobaczyć. Poprzedni odcinek.
Poka tą furę wtedy, no.
A już wyszedłem. A, ty wchodzisz.
No ja sobie muszę ocenić. Dobra, ci na szybko dam ocenę, nie?
Nie wiem, zmieniłem felgi i...
Lowrider, no widzę, co zmieniłeś, chłopie, myślę, że ja nie pamiętam jeden dzień.
Bo ja tam miałem dolarowo.
Rozbiłeś się, to na pewno. <laughs> Nie wiem, minusowe punkty za rozbicie. Zostawiłeś dolny zielony pasek dookoła. No dobra, ale generalnie na pewno wygląda lepiej, nie wiem, teraz to ci mogę zajebać...
Jeszcze dałem zderzak. No właśnie nie wiem, czy z tym zderzakiem lepiej, czy nie.
Nie wiem, chyba fajniej ze zderzakiem. Nie wiem, ja ci mogę dać kurwa 7 na 10.
To
Ale ja bym dał albo inne oznaczenie, albo bez, nie wiem.
ja ci dam nagrodę.
Nie, nie rób tak, <laughs> nie, please. Te pojazdy nie mogą być wysadzone. Ale ten motocykl musi być żywy, bo on jest ważny, żeby pokazać.
Uciekaj.
Dobra, wejdźmy do środka. Nie zaczęliśmy tematu nawet, nie?
No.
Dawaj.
Jak coś, to wysadziłem tą bombę. No wszystko okej.
Dobra, wejdź do środka. Bo ja chcę ci jakoś otworzyć.
Kurwa, ja chyba wszedłem do siebie, co?
No, a gdzie jest domofon? Jest coś takiego jak domofon w tym czymś?
Czekaj, to
Jak zaprosić kogoś do środka?
nie wiem. Nie wiem, ja wyjdę z bo ja instant do swojego wszedłem.
A weź drzwiami spróbuj. A nie garażem.
No jest domofon.
Ta?
Tak, ale...
Ja nie słyszę dzwonka.
No ci powiem, podeszłem do niego i wchodzę znowu do swojego, nie? Dobra, czekajcie,
No ja widzę drzwi.
bo może ja mam downa. Wejdę tak bardziej bliżej tego domofonu może podejdę. Kurwa, widzę, że tam wisi, no. No kurwa, i instant.
Prezydentem klubu?
Nie.
Bo to ja muszę być.
Nie, weź kurde bez kitu, bądź prezydentem klubu, kurwa. Ech.
Masz. Zapro. To kurwa. <laughs> To jest głupie, że nie możesz tu wejść, nie?
A ten domofon dalej tam stoi, ale...
Ja mam opuść siedzibę klubu, nie? Jak sobie pochodzę do drzwi tylko. O!
Ja.
Czekaj, weź stój po prostu przed tym, bo ty chyba wszedłeś do środka, nie?
No teraz wszedłem do środka, bo myślałem, że może ten w końcu domofon będzie działał, nie?
A, tu musisz stać wokół. Po prostu stać. Ja mi się wyświetlają wtedy opcje, wiesz?
To nie są u ciebie?
No jesteś. Lol? Dobra. To tak. Mam nadzieję, że nie stanie się chujowa rzecz typu misja. Dobra, to są moje 10 motocykli. Chyba najlepszych, które mogę wybrać, bo chyba nie ma tu wszystkich.
Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał.
A, także <laughs> nie no dobra, weź.
Nie no.
Zacznijmy od końca. No dobra, jeden z pierwszych moich motocykli, Hakuchou, tam cena do jakości 90 koła płacicie, macie najszybszy motocykl w grze na tylnym konie, czy coś. Na tylnym konie? Na tylnym kole! <laughs> Na tylnym konie. No także fajne, nie?
0 na 10? Nie no.
Kolorek ekipy dodatkowy, winna czerwień, emblemat ekipki, no fajne, powiem, stare czasy, Sky, jeśli pamiętasz i oglądasz, to zostaw, nie wiem, coś tam, zostaw komentarz, coś.
Zostaw coś po sobie.
Dobra, kolejny, Manchezinho. Manchez to jest najlepszy motocykl, no generalnie każdy motocykl nie wybieram bez powodu, tak że sobie z brzegu motocykli kupuję, nie? Wiadomo, że nie. No musi być jakieś coś specjalnego w tych motocyklach, nie? Trochę inaczej niż z autami, no to dlatego motocykli mam w sumie tylko kilkanaście, a nie kilkadziesiąt jak samochodów, nie? No za Hakuchou wziąłem właśnie na tą prędkość i w ogóle dosyć fajnie się tym baguje latanie i w ogóle taki dosyć specyficzny. Ten motocykl jest najlepszym motocyklem do jazdy na tylnym kole, po prostu wow, rozwałka, nie? Także kozak.
Po prostu jedzie.
70 koła, Infinite, tylne koło Wheelie to się go nazywa, nie?
Mhm.
I także super zabawa, naprawdę zabawka. To jest darmowe z Premium GTA, które mam. Ale wygląda fajnie, ma podświetlany ten. Nie wiem, czy odpali. Ma podświetlany silnik. Ale tak średnio widzę to tutaj. Nie wiem, dziwne. No ale w każdym razie tam świeci. Chciałem zrobić jego na takiego Ironmana, bo te światła z przodu, ta jakby przód tego motocykla, nie maska, jak to nazwać, kierownica, to on wygląda jak maska Ironmana, nie? Trochę. I te światła jako oczy, jak się świeci na niebiesko, wyobraź sobie te światełka, nie?
No, może ja.
To są reflektory, to one się świecą na niebiesko, to wygląda jak oczy Ironmana i w ogóle to wygląda jak twarz Ironmana.
No.
Zrobiłem takie Iron złoto-czerwone ten motocykl. No, dobra, Hakuchou Drag. Z nim jest epicka historia, bo przypadkiem go skopiowałem. Właśnie przed chwilą się dowiedziałem, że ileś tam chyba rok temu go skopiowałem, nagrywając odcinek. Nawet nie wiem, nie? Taki sam stoi, widzieliście, stoi na dworzu, a tutaj mam kolejny w środku, nie? Także mam takie dwa, jakimś cudem. No skupiłem sobie why not na przecenie, to sam Hakuchou, tylko że z kołem bardziej wyjebanym do tyłu, nie? Pewnie urwało oś podczas jazdy, chłop sobie przyspawał i jedzie dalej, nie?
No.
No i zajebisty motocykl, bo design mi się podoba mega, to jest wzór, nie? To nie jest jakby, wiesz, malowanie czy coś, tylko to jest taki wzór, widzisz na nim, nie? Taki kurwa, wiesz.
Takie kamo.
No takie no, coś takiego. Fajny w każdym razie, takie fele, kurde, taki Japan mega go zrobiłem, bo w sumie to jest Hakuchi, to jest chyba japońska marka w GTA. Dobra, no kto nie może mieć, kurde, Rufiana, no to nie wiem, no kto nie ma Rufiana, to nie wiem. Miał milion wersji, milion kolorów, milion wszystkiego i elo, nie? W ogóle pamiętasz którykolwiek z tych motocykli, które na razie 10 przejrzeliśmy?
Shotaro.
Przejrzeliśmy na razie.
Aha.
Te, które...
Który przejrzeliśmy?
No, czy którykolwiek pamiętasz?
Kojarzę ten kolor, nie? Na motorze.
No bo na tym w sumie jeździliśmy na początku, na naszych początkach zrobiliśmy pierwsze gotówki, nie?
Na dragu też próbowaliśmy szybkościowe te wyścigi. Ale to bardziej wtedy na tym.
To? Na czym?
No te kurde czasówki to trzeba zrobić tam w minutę jakieś od miejsca A do B.
Chodzi ci o te fioletowe na mapie zegarki?
No próbowaliśmy, no.
Próby czasowe.
Ale bardziej to
Ja ci dałem nie, ja ci dawałem Shotaro! Tego ci nigdy chyba nie dałem.
Nie?
Shotaro. Shotaro jest better, ja ci dawałem Shotaro.
Ja kojarzę go też. No to ja wiem, że Shotaro też.
Dobra, ten motocykl musisz pamiętać, kurwa, Bati. On jest bez tuningu, jak coś, tylko tuning, kurwa, silnikowy, kuloodporne opony, wiadomo, nie? Tylko silnik, wiesz. Nie dawałem tuningu, lakieru i w ogóle.
No.
Zresztą tu nie ma innych opcji oprócz lakieru i <laughs> lakieru. <laughs> Nie? Więc tak za dużo nie mogłem.
W ogóle w każdym motorze nie to za dużo.
No, tablica GTA Really, moje początki, kurwa, każdy pojazd miał taki w sumie. Wziąłem go po co? Powinieneś pamiętać, kupiłem go trochę, bo robiliśmy coś innego niż nas, jakieś specjalne tryby, jakby. Wzięliśmy go do bugowania, bo my robiliśmy skill testy swoje pierwsze, pamiętasz? Kiedyś robiliśmy zajaranie i braliśmy mapki z warsztatu jakby, online'owego. Tak, graczy, z neta się brało te, wiesz, to nie są te tutaj, jakby mapy, nie, dla graczy, tylko z neta, bez kitu jakieś to, nie?
Bo już kurwa dawno temu.
Mapki. I my robiliśmy skill testy i specjalnie do skill testów wzięliśmy tuningowane baty, tuningowaliśmy, bo inaczej się nie dało zrobić. <laughs> Pamiętasz? Na szybko. Dosłownie weszliśmy na mapkę, tam większą ekipą nas byliśmy, nie? Chyba 4-5 osób. Weszliśmy na mapkę i napierdalaliśmy, ale potem się okazało, że nie da rady bugować za dobrze i wyszliśmy szybko, kupiliśmy Batiego, stuningowaliśmy i wróciliśmy na mapkę. To był najszybszy tuning, jaki był. <laughs> Także dlatego go mam.
Ja wiem, że kiedyś z ekipą graliśmy, nawet mam odcinek z tego. A to nie był skill test.
Serio masz odcinek z mapek?
No ale ten. Nie skill test.
Co? Aha, jakiś taki ten. Nie wiem, ale skill testy robiliśmy bez kitu, no.
Default wyścig.
Robiliśmy skill testy, serio. Nie wiem, czy to nawet nie było z starym pijanym jeszcze, wiesz, i ze Skyem. Nie wiem, czy tak nie było, nie? To było pojebane czasy. Dobra, tutaj mamy Shotaro. No wiadomo, no Shotaro trzeba mieć, nie? To się, no trzeba, próby czasowe coś kupiłem tu generalnie. No i w sumie fajny motocykl, jest taki wyjątkowszy, nie? Nie jest to taki default. O, zapala się nawet. Fajny.
No.
Zdjąłem mu błotniki, wiesz, bo mam takie błotniki.
Futurystyczny.
W ogóle też jestem fanem tego filmu Tron. Kurwa, nie chodzi mi, że ten serial gra o Tron czy coś, tylko jest taki film Tron z tymi motocyklami. I tam za sobą linię śmierci ciągną i tak się zabijają.
Wiem, wiem.
Lubię ten film, dlatego sobie go musiałem kupić, nie? Ale zdjąłem te błotniki, bo one są oszustwem, to są tylko błotniki w GTA, to tak nie działa, że on jeździ na plastikowych kołach, wiesz? To jest oszustwo. Od dołu te błotniki mają dziury właśnie na koła zwykłe, nie? Więc dałem takie koła z białymi obręczami, białymi malowaniami, chuj. Dobra. Opresor! Opresor, no wiele razy go malowałem, wiadomo, to też taki często używany pojazd, więc się go używa w pizdu, nie?
Klasyk.
No, nie wiem, fajna zabawka, kupiłem sobie pierwszy chyba tam pojazd bojowy mój generalnie. Ale latałem nim tylko z działkami, bo trzeba odblokować głupie rakiety, nie? Jezu, jak ja chyba latałem nim 90% jeżdżenia czymś w GTA to jest właśnie na tym motocyklu, nie? Poruszania się w moim. Tego kurwa 90% z tego 10% to jest kurwa bez rakiet. Takie kurwa gówno jest w GTA, że trzeba odblokowywać tak długo, nie? Dobra. Sanctus, no motocykl, który można kupić tylko na Halloween.
Halloweenowy.
Właśnie to można kupić tylko na Halloween. I no mega jest.
Widzę.
On kurde jest chyba najszybszym motocyklem w grze, nie? To jest taka moc, chłopie, to jest taki jakby ty się da driftować, nie? Normalnie. To jest driftowóz, kurwa.
Tak szczerze pamiętam go inaczej, nie?
Motocykl do driftu, czaisz, kurwa. <laughs> Naprawdę, to ma taką moc, że kurwa to driftuje cały czas i kurwa ten.
O.
I mam wrażenie, że moc ma taką, no taki muscle car wśród motocykli według mnie, nie? Tak na moje.
Harley.
No dobra, i mamy Shinobi, było na odcineczku, zrobiłem nachromowane, jakoś by mi się nie podobało. Generalnie mi się kojarzy to Shinobi mocno z jakimś BMW, kurwa, motocyklami.
Ale podoba mi się.
Bo widziałem takie BMW, co jeszcze miały na tyle taki bagażniczek jakby, do tego jest taki zamykany, nie? Tak jakby walizka na tym siodełku, wiesz, nie?
No.
I kurwa, nie, jeszcze jakieś po bokach sakwy, no widziałem takie na drogach, więc nie wiem, mi się najbardziej z tym kojarzy ten motocykl. Dobra, ale ten... Nie wiem, weźmy sobie ten motocykl i pokażmy jeszcze, jak to zajebiście robi wheelie może? No, bo to w sumie też spoko. A i właśnie, zwróćcie uwagę, patrzcie, tu stoi ten Hakuchou Drag tamten. Jak wyjedziemy, będzie stał taki drugi, więc żeby nie było, chyba że go rozjebałeś.
No.
Gdzie on jest, kurwa?
Był tu.
A, on zniknął, bo wyjechałem innym, nie? Ja jestem kurwa idiotą. <laughs> Dobra, ale no on tu stał, widzicie na początku odcinka jakby, no on jest w ogóle w innym garażu zaparkowany.
Mhm.
I patrzcie, jak to cudownie robi tylne koło.
A co jeśli kupiłeś, kurde...
No możecie jeździć cały czas na tylnym kole, więc zajebista zabawka, polecam w ogóle kupić ten motocykl przez to. I kurwa tyle, no myślę, że można... Co tu jeszcze w tym odcinku zrobić?
A co jeśli ty kupiłeś po prostu dwa tam motory i straciłeś hajs, a tak i temu masz dwa.
Ale one by nie były dwa stuningowane identycznie.
Ej, no.
No właśnie to jest to, nie? Nie wiem, co się wydarzyło, nie? Będę obczajał ten odcinek z tego tuningu, tego Focus to Drag. To ja tam odjebałem, że mam takie dwa. Ale dobra, w każdym razie myślę, że kończymy, nie? Jakby to nie są chyba moje wszystkie motocykle, bo mam jeszcze jakieś Demona czy coś, ale to są raczej takie...
Też by było.
No chyba mniej atrakcyjne motocykle do pokazania. Coś trochę słabo było do pogadania o tych motocyklach. A, bo nie ocenialiśmy ich w sumie, kurwa. Ty to dawaj wróćmy, szybkie oceny walniesz. Szybciej, tak ten, wiesz, szedł od lewej do prawej, byś mówił 10, 5, 8, 7, wiesz, tak kurwa, nie?
Dobra. No ja wiem, że chyba najbardziej będzie mi się podobał ten najnowszy, ten Shinobi.
No, też tak obstawiam, bo te nowsze w ogóle pojazdy są z GTA fajne po prostu, nie? W ogóle to, jak się zmieniają pojazdy na przestrzeni lat w online, nie? To jest coś pojebanego, nie? Bo wiesz, taki Comet kiedyś, kurwa, zderzak jeden dodatek na każdy ten, nie?
No.
Weź siądź.
<laughs> Żeby nie było.
Ten, jeden dodatek na każdy, kurwa, tam, nie wiem, pojazd, na każdą część, jakby, nie wiem, zderzak, przedni, tylny, jeden, nie, i chuj. Tak teraz to nie wiem, co robią i w ogóle model zniszczeń i tak dalej.
No. A podoba mi się, że jednostajny kolor masz tu praktycznie.
Dobra.
Dobra, oprócz tego Batiego, bo...
No to nigdy na to nie zwracałem uwagi w ogóle w czasie, kiedy je tuningowałem i w ogóle wrzucałem to do garażu. Nigdy na to nie zwróciłem uwagi, bo nigdy chyba nie byłem w tym garażu, tak ci powiem, nie? <laughs> Więc kurwa...
Mhm. Wszystko czerwone essa.
XD, nie? Bo wiesz, jak tuningowałem takiego opresora, to nie myślałem, że mam w garażu jeszcze takiego czerwonego Vortexa, nie?
A na przykład. No.
No to jest... Po ten, w głowie tak się jakoś ten... Dobra, to dawaj, Rufiana jak oceniasz, no. Chrom.
Dobra, ja wiem, że kiedyś bym...
Białe oponki, chrom, czerwone jakieś felgi.
Na PlayStation 3 to był mój ulubiony motor, bo najbardziej mi się podobał i najlepiej mi się nim jeździło, tak szczerze. Silnik też fajny, choć kuźwa... On jest cały czarny, co nie?
Chromowany.
Serio?
Cały. No. Po prostu jest tu czarno i dlatego się czarnią zbija, wiesz o co chodzi.
O, I know wtedy.
I ty masz ciemny monitor, więc też... No ale generalnie jest chromie.
To mi się podoba. Nie wiem, ogólnie mi się podoba ten motor, całokształt 9.
Nice. No Rufian to jest w sumie taki klasyk, więc łatwo, nie trudno, dobry tuning.
Patty na PlayStation chujowo mi się nim jeździło, GTA jest tutaj na kompie jest lepiej, ale moim zdaniem Ruffian, nie, jakiś ładniejszy jest. No też mówię, że go nie tuningowałeś.
No, więc może do tego, nie?
No ale
Jakieś lepsze kolorki przydał Metallica, felgi, wiesz, felgi dużo robią, nie?
ósemkę tak siak dam. No, on w ogóle ma jakieś kurwa wąskie te felgi. I małe. Chyba.
No, da, właśnie, duży profil, nie ma opon. No.
Nie wiem, ósemkę daj.
Dobra, co z tym?
Dobra. Dobra, to z tym gościem.
W ogóle zostawiłbyśmy błotniki, czy nie?
Na tym.
Nie pamiętam, jak on wygląda z błotnikami, nie?
Po prostu są plastikowe i jakby taki, wiesz, neon przez środek leci, tak jak leci środek opony, nie?
No tak, no.
Tak to taki neon, pasek neonowy leci i tak jak ma cały ten karoserię w tym, nie?
No.
Tak samo leci taki pasek i z niego leciała ta linia, nie? To takie miał te błotniki. I to się wydawało, jakby on jeździł na tych właśnie kołach. Ja stwierdziłem, że z tymi białymi wygląda jakoś tak kurwa fajnie.
Jak ty byś ocenił też, weź daj tym dwóm.
No nie wiem, ja to tak szczerze, no ten... Nie chcę ich oceniać w sumie, bo kurwa no to... Nie wiem, taki zwykły to nie jest. Tak szczerze, Rufiana to można dać cokolwiek, nie? Tak szczerze, randomowe opcje i kurwa, bo trochę da się ramę tu zmienić w ogóle. I randomowy kolor tak naprawdę, bo Rufian to jest jednostajny kolor, wiesz, nie? Tak nie ma dodatkowego, dajesz kolor jeden i chuj, nie?
Mhm.
Bardziej w tych dwóch dodatkowych coś więcej z tuningu, nie? Więc nie wiem, to jest tak ciężko. Chroma sobie jebnąłem i chuj, a tutaj to nie jest tuningowany, więc ich tam nie oceniam, nie? Tak szczerze.
Nie wiem. Kształt ten motor mi się nie podoba, 7.
No tak szczerze, to ogólnie on jest zajebisty pod względem osiągów, jakie tam prezentuje, wygląd też jest dla mnie spoko, ale cena 2,5 bańki za ten motocykl, dobra, może jest fajny, ale powinien kosztować według mnie poniżej 2 milionów jakieś, nie?
Neonki mi się podobają. Na pewno jest inny i się wyróżnia, to jest fajne.
Ta, to jest właśnie też wyjątkowe, nie? Tutaj każdy motocykl jest wyjątkowy. I kurwa ten, nie wiem, ja mu dam kurwa, szósteczkę.
Tu się jeździ jak chuj. Dobra, <laughs> teraz kurwa drag.
Szósteczkę, bo tutaj też jest tak, że kurwa można dać randomowy kolor, nie? Neonu, po prostu czerwony, zielony, niebieski, ja mam akurat czerwony, tak szczerze, jak fajnie.
Dobra, stoję aktualnie pomiędzy dwoma moim zdaniem najbrzydszymi motorami w tym garażu.
Co ty gadasz?
No serio. Kształt tego auta mi się w kurwę nie podoba, przez to właśnie...
To nie auto!
<laughs> No dobra.
To wiadomo.
<laughs> Motora. No nie, kuźwa, nie pasuje mi to, że to koło spierdala jak kuźwa, jakbyś miał sezon, no.
A że nie lubisz takich kurwa z wysuniętą oponą, ja?
No, nie podoba mi się. Jak oglądałem na przykład Matynia czy tam kogoś, to mi się jakoś tak...
Długich kurwa. Bo one w sumie oba mają tak, w sensie ten nie ma bardziej wysuniętej opony, tylko bardziej siodełko krótsze po prostu, nie?
<clears throat> No.
A ten ma kurwa właśnie tą wysuniętą oponę, nie wiem, ja tam...
Pójdę.
Ale to co, generalnie jakby miał schowaną oponę, to ci się bardziej podobał?
Tam 6.
Bo oceniaj sam tuning, nie?
No na przykład...
Nie oceniaj. Powiedz, że załóżmy, że oceniasz sam tuning na jakimś, nie wiem, na Sultanie RS to jest taki kolor, takie w ogóle malowanie i wzór. Jakbyś tuning.
Aha, jeżeli chodzi o tuning ci chodzi.
Belgii. No.
No ja mam problem z motorem taki, że kuźwa jest mało opcji tuningu imo.
No jest, nie w sensie nie, no to jakby to się wydaje, że on nie jest tuningowany, nie? A na przykład on miał na dole taką listwę, jak ma na przykład on, nie? Że wiesz, takie od dołu zabezpieczenie od drogi, oddzielenie silnika, nie? Na przykład tutaj ją zdjąłem, nie? W tym Hakuchou Drag.
To jeżeli chodzi o tuning, no to Hakuchou Drag mi się najbardziej podoba.
Wiesz, o co chodzi, nie?
No właśnie o to mi chodzi, no mi też się najbardziej podoba, nie?
Bo fajny ten zielony przechodzi, fajny ten taki kuźwa, nawet nie wiem jak to nazwać.
To jest, jeżeli chodzi o tuning.
To jest niby kamo, ale niby kurwa, nie jest kamo.
To jest tak jakbyś kurwa...
Rozlał farbę.
Jakbyś lody, nie, masz lody, powiedzmy do miseczki sobie dałeś lody kolor różowy truskawkowe, nie? Powiedzmy, że z czekoladowymi brązowe, nie? I one się roztopiły i tam zrobi się taka mieszanka, nie? To wygląda właśnie jakaś taka mieszanka chemiczna czy coś.
No.
Takie właśnie jakieś te...
Czemu ten motor teraz tutaj bokiem?
No właśnie, tylko cały czas obracasz u mnie, nie? Jak ty w niego wchodzisz. <laughs> Widzisz, bez kitu. W garażu obrócony jest jakim chujem. I to jest najbardziej zbagowany motocykl chyba w grze, nie?
Ja pierdolę, ten teraz z tyłu.
Jakie mam takie dwa i teraz się obraca.
Kuźwa, spinner.
Jak czołg, nie? <laughs> Trochę w miejscu się obraca.
Dobra, no to nie wiem, jeżeli chodzi o kształt tego motora mi się nie podoba, ale silnik moim zdaniem najlepszy, więc dycha, nie?
Nie, no jak?
Taki.
No dla mnie ten kształt tego motocykla jest trochę za futurystyczny, jak na to, w jakich latach został wydany i w ogóle z jakich lat jest ten motocykl, więc też tak kształt tak chujowo, ale tuning bez kitu daje dychania, bo to chyba mój najlepszy motocykl, bo teraz tak się rozglądam, że nie mam lepszego w sumie. <laughs> Może Sanctus, ale tak to no. Dobra, ten też ci się nie podoba. Chuj ci w dupę ten.
No, kształtem niezbyt.
Wiesz, on się broni tym, że jest za darmo, nie?
No, cena do jakości.
<laughs> Cena do jakości.
Nie no, jak tak dalej głębiej na niego patrzę, no to niby jest spoko, ale tak kuźwa patrzę na przykład na tu Shinobi, kurde.
Wiesz, ja mu na przykład dałem na ten przedni błotnik 2T.
Tutaj na tego.
Ja mu dałem 2T na ten błotnik przedni, że wiesz, on ma tą górę, nie? Taką. A normalnie nie ma, nie? Ja po prostu nie wiem, jakoś tak bardziej Iron Manowo mi się wydawało.
Chuj, 7.
7?
No.
Dobra, no to w sumie zajebiście jak na to, że motocykl. Dałem, zostawiłem w ogóle default felgi, bo felgi zmieniam opony, a chciałem mieć takie łyse na nim, bo to jest właśnie też jego wyjątkowa cecha, no nie? I łyse opony ma. Się wydaje, jakby był super przyczepny przez to według mnie, nie?
Że łysy opony to kojarzy mi się z tym, że się zabijasz na nim. Dobra, ale...
No. Ale jest przyczepny mimo wszystko.
Dobra, tu mamy tego opresora.
No.
Nie wiem, kształt spoko.
On był już żółty, niebieski, zielony, kurwa.
Fajny. No. Nie wiem, kuźwa.
Ale generalnie te kamo jest cały czas takie same.
Podoba mi się.
Wiesz, Oppressor to tylko kolor w sumie, nawet felgi są default, tak szczerze, bo nie chciało mi się dawać nic, nie?
Nie wiem, co mam tu oceniać, nie?
No nic w tym motocyklu tak się, to są niektóre motocykle to nie mają dużej opcji faktycznie. Ten też tak samo. O, w ogóle to jest ten Manchester to jest... Kurwa, to jest wszystko default, nie? Tylko to malowanie dałem i tyle, te czarne, nie? Paski.
Dobra, może powiedziałbym, jaki mi się najbardziej podoba.
Bo akurat on miał opcję, ale mi się nie podobało, więc zostawiłem default, nie? Ten motocykl.
Tutaj jest najładniejszy motor.
Dobra, co dalej? Ta, w chromie, a ci się to jest chromowany w ogóle, nie? To nie jest czarny też. To jest czerwony, jest z chromem.
To fajnie, że to widzę. <laughs>
Generalnie jakbym czarny dał, to według mnie wyglądałby dużo lepiej. No. Czarny metalik jakbym mu dał, bo wiesz, on się teraz świeci i przez to, że jest ciemno, to chrom jest czarny.
No.
I on fajnie wygląda, w sensie czarny świecący z czerwonym, nie?
Zajebiście wygląda.
A on jest chromowany i wygląda do pizdy, jak możemy z nim wyjechać na koniec, nie? Ale naprawdę. No i dobra, nie wiem, Sanctusa weź mi oceń, bo... No albo nie, najpierw tego, dobra, no.
Dobra, tego ja.
No.
<laughs> Dobra, jeżeli chodzi o kształt tego motora, to tutaj jest lepszy. Ale jeżeli chodzi o tuning, to...
No, lata, nie? Lata różnice, nie?
Ale kurwa, już Bati ma ciekawszy kształt IMO. Jak taki bardziej lepszy ścigacz wygląda.
Ta, to prawda, to naprawdę jest brzydota motocykl, nie?
Nie wiem, w sensie mnie nie odpowiada.
Ale no nie jest też taki, że nie wiem, a nie jest też taki, że wyjeżdżasz nim i takie ja pierdolę, czym ja wyjechałem, nie? Nie ma czegoś takiego, aż bez przesady.
No nie. Ale on jest kuźwa tutaj trochę taki szeroki, koła taka...
Pusty, nie? Szczególnie przód, on ma jeszcze taki...
No dziwne. I ta lampa taka kuźwa.
Trochę jak pszczółka, takie światło ma z tyłu, nie? Nie wiem, czy się zaświeci, kurwa.
No. Ale kuźwa tuning fajny. Oczojebny.
Świeci się.
Wchodzisz w garaż, wszędzie są czerwono-czarno-białe motory. A tu taki kuźwa oczojebny.
No.
Teraz się rzuca fajnie, wrzuca.
Niebieski.
Jeszcze...
Dobra, Sanctus. Generalnie tu się...
Nie wiem, fajny ten motor. Temu był dam dychę, temu dałbym 9.
A jaka punktacja?
To jest wyróżniający się i w sumie imo spoko tuning. Jeszcze ten czerwony tak fajnie przychodzi.
No.
Sanctus. No kurwa, limitowany motor.
Tak.
Można powiedzieć w sumie.
W sensie ja już mogę go kupować na stałe, jak go mam w garażu, nie?
Te żeberka też ma fajne. No,
A to wszystko w ogóle da się wymienić, nie? To jest fajne. Może mieć zwykły błotnik, bez błotnika, nie? Te pajęczynki właśnie.
nie, też mu dam 9 w sumie.
I ma czerwone oczy, to on się tak, jak się jedzie, tym czerwone oczy, ja pierdolę, zajebiste.
Dalej tym wyjeżdżamy. Mnie najbardziej jara. Moją dychą.
Czym? Shinobi?
No.
Dobra. Ale tak szczerze, ja bym najlepszy motocykl to jest kurwa według mnie pod designem tym i zabawą. Kurwa, on jest taki zajebisty, Sanctus. Nie wsiądziesz tu, bo to jest jednoosobówka.
A pier...
Jakbyś pytał, nie? <laughs> Shinobi. Nie wiem, czy cię wywali. A tu ciemno, na pierdolę.
Nie, najbardziej mi się Shinobi podoba. Jeżeli chodzi o tuning, to Hakuchou Drag. Najgorszy był... No chyba tamten, kurwa, co mu dałem 7.
Według mnie jest ciężko stuningować te Shinobi. Te światła z tyłu mi się nie podobają, tekstura ich. Tylne światła wielkie, kurwa, i taka tekstura z dupy. Jak kurwa z GTA San Andreas jest ta tekstura świateł.
I no. Kurwa, nic nie widzę, ja pierdolę.
Chodzi mi o samą teksturkę, nie? Tylnych świateł. Popę.
Czemu zawsze musi być noc, jak chcę coś zobaczyć?
Czemu musi być coś zjebanego zawsze w fajnych motocyklach? Także, jeżeli chodzi o mankamenty w ogóle tego twojego Shinobi, nie?
Ulubionego to kurwa mankamentem jest to, że ma trochę za miękkie zawieszenie. Chodzi o to, że kurwa nie wiem. W realu mam wrażenie, żeby się przez to zabił na nim, bo kurwa wiesz, wstanę na wheelie, nie? Wiesz, na jednym kole, opuszczę na dół, nie?
No.
Wiesz, o co chodzi? Że po prostu z powrotem wrócę na dwa koła, to koło tak ma miękkie zawieszenie, nie? Że ono, to przednie koło jakby wchodzi w środek, pierdolnęło w ten, w karoserię, wiesz, o co chodzi, nie?
No, no, no.
A tak, jakby kurwa w realu to by tak pewnie pierdolnęło i przez to bym spadł, nie? Obstawiam, się zabił.
Naprzód.
Przy super prędkości.
Jest tu latarka, kurwa, w tej grze.
Nie wiem, czy to jest tak widać, jak ja przed tobą, tak jak ty nie siedzisz na tym, czy synchro łapie, ale zobacz, jak to wbija się.
Jak się włączy latarkę w karabinie?
Nie? Na E. No masz, świecisz. Ole, fajnie ty. Wow! Policja kurwa, stać. Jet czarny muszę dać na niego zamiast tego chroma.
Fajny motor.
Ale dobra. Chyba się, trochę mi, jak zmieniłem się na ten chrom, to mi trochę było szkoda. On nawet bansuje kurwa, panie, jak ja tak zrobię, pa. Czekaj kurwa, on tak odbija się kurwa.
No.
Jakoś.
Nie, jakby tu napierdalała. O kurwa.
No.
I światło zbiłem.
Ta, ale mam drugie. <laughs> No tak i to tak teksturka z tyłu naprawdę tego świata jest do pizdy. Nie wiem, kto ją robił.
No. Taka mech. Ale
Bez światła lepiej wygląda.
dla mnie to jest winner motor. Przez to, że przez ten kształt, nie?
Ja ci... Czemu nie mogę wiedzieć swojego warsztatu? Przecież to jest mój warsztat. Okej.
Ona.
Co to było? <laughs> Ja chcę wyjechać swoją dychą i kurwa ten...
Nie, Hakucho najlepszy. To najlepszy ma kształt.
O, ale brzmienie. Ale nie, ten motocykl jest majstersztyk według mnie. Kurwa, no... O, po prostu... Ten mruk. Nie wiem, czy słyszysz.
O.
Albo odpalenie go w ogóle. Weź se siądź, nie? Jak odpala go, kurwa. Jest taki dźwięk.
O, mruknął.
Kurwa. Albo jak on... Weź po prostu rusz. O, zobacz, jak on driftuje, nie? Jaką on ma moc. W ogóle czujesz, że jak na nim jedziesz, jakby to było, kurwa, nie wiem, 400 tysięcy koni, nie? To nie jest w setkach liczone. <laughs> Te czerwone oczy, kurwa, świecące. Wheelie se możesz robić też tym przy niesamowitych prędkościach, nie? To jest niesamowite, jak... On łamie fizykę GTA, no nie mogę sobie pofolgować tutaj.
Się wyjebałem.
Jak na eventowy motocykl to sobie mogli nieźle pofolgować akurat przy nim, nie? Wiesz, żeby tam dać właśnie jakieś takie feature'y. No i te, kurwa, w ogóle wizualka jego, nie? Jest kozacka, opcja tuningu i tak dalej. Albo że mi pod nogą, kurwa, lata ten pasek taki. Nie wiem, jak to się nazywa. Ty byłeś tym, ty powinieneś wiedzieć, co to znaczy. Dobra, może nie powinieneś, ale no, może wiesz, co to znaczy. Taki pasek mi lata, jakby, nie wiem. Chodzi mi cały czas taki ten, zobacz, przy mojej lewej nodze.
No widzę.
Taki cały czas chodzi, nie? Ten paseczek. Jak to się nazywa?
Proszę.
Rozsąd, ja? On jest, czyli to jest jakby od silnika, ale wywalony na bok, jo? <laughs> Tak chyba nie powinno być w kwestii bezpieczeństwa, tak mi się wydaje, nie?
No ogólnie... Nie wiem. No bez...
No bo ta rajerka, zobacz, te światła z tyłu, nie?
A, bez...
Lewa lampa jest tutaj na jakiejś tam części, a prawa jest kurwa na rejestracji, nie?
No.
Pasek taki.
Ciekawe.
Kurwa, zajebisty jest ten motocykl, naprawdę. Mega. Każdemu polecam sobie go kupić.
Kurwa, aż się wjebałem.
Ten się aż wjebał w ten.
Na chałupę komuś.
Zobaczcie, jaką kurwa driftuje widzę, nie? Kurwa epickie i... Nie wiem.
Ej, bo to ma kurwa pół godziny, nie?
Jo?
No.
A to jest 10 motocykli, nie? I tak nam zajęło. Dobra, to mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli chcecie jakiś odcinek z tego Sanctusa albo jakiegoś motocykla, to możecie napisać w komentarzach. To nie wiem, może go kupię sobie taki drugi, z go jeszcze raz i pojeździmy, jakieś napady.
Nagraj odcinek, jak zdublować pojazd z garażu.
Ta, może to zdubluję jeszcze jakiś pojazd, <laughs> zobaczymy. Zrobiłem to kurwa przypadkiem przez rok, nie wiedziałem, że tak zrobiłem nawet. <laughs> Dopiero dzisiaj. Także dobra, ocencie też to Audi, <laughs> nowa wersja jego. I mam nadzieję, że wam się podobało. Subujcie nasze kanały i cześć, cześć, pa, pa.
A.